Mijające krajobrazy Lubania pod taką nazwą w sali konferencyjnej Tretu odbyło się seminarium historyczne, którego celem było przybliżenie mieszkańcom miasta nieistniejących już obiektów, które niegdyś wpływały na rozwój przemysłowy i turystyczny Lubania i subregionu lubańskiego.
Zarząd Główny Polskiego Towarzystwa Schronisk Młodzieżowych oraz Zarząd Główny P T T K postanowił organizować imprezy, seminaria poświęcone przemianom krajobrazu, ponieważ tak zmienia się szybko krajobraz nasz, że często zapominamy, jak to wyglądało kilka albo kilkanaście lat temu. I powstał pomysł organizowania takich sympozjów w całym kraju. U nas w byłym województwie jeleniogórskim jest to już piąta taka edycja. Pierwsze dwie odbyły się w Jeleniej Górze, później była we Wleniu, no i dzisiaj mamy trzy w Jeleniej Góry i dzisiaj mamy w Lubaniu.
Krzysztof Tęcza, przewodnik sudecki, historyk regionu, wyjaśnia, jak zrodził się pomysł na organizację konferencji o mijających krajobrazach.
Pomysł już powstał w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy mieliśmy w Olsztynie Kongres Krajoznawstwa Polskiego. P T T K organizuje takie kongresy co dziesięć lat, już to jest od przedwojnia jeszcze. I wtedy ten kongres odbywał się pod patronatem Parlamentu Europejskiego i osobiście pod przewodnictwem, patronat honorowy objął profesor Buzek, jako wtedy przewodniczący parlamentu. I wtedy padł taki pomysł, że trzeba coś zrobić, żeby w ludzkiej pamięci, ponieważ ona jest ułomna, jakoś przywracać dawne krajobrazy, żeby ludzie nie zapominali, że kiedyś inaczej miasto wyglądało, na przykład miasto, bo te krajobrazy się wciąż zmieniają. One się zmieniają oczywiście poza nami, także my, nie, my czasami mamy wpływ, czasami nie mamy, ale chodzi o to, żeby na przykład są zmiany negatywne, pozytywne, żeby te negatywne próbować wyeliminować, jeśli się da oczywiście. A takie seminaria jak dzisiaj uczulają ludzi, którzy po prostu nagle mówią, a to tak wyglądało, to było fajnie, może coś warto robić, może, może ciągnąć, kontynuować. I wtedy przewodniczący Komisji Krajoznawczej Zarządu Głównego P T T K Józef Partyka wymyślił właśnie taki pomysł, to chwyciło.
W konferencji wzięło udział kilku znanych lubańskich regionalistów.
Przedstawię Państwu historię fabryki mebli w Olszynie. Fabryki mebli założonej w połowie dziewiętnastego wieku, która w szybkim tempie stała się jedną z trzech największych fabryk mebli w Niemczech, a tym samym można szczerze powiedzieć, produkowała największą ilość najlepszych mebli na, na teren całej Europy. Opowiem o historii, opowiem o, pokażę Państwu przede wszystkim obrazki, e, które poparte treścią historyczną stworzą jakiś obraz czegoś, czego już dzisiaj praktycznie nie ma.
Mój wykład poświęcony będzie historii lubańskiej gastronomii. Tutaj chcę dzisiaj pokazać unikalne zdjęcia przedwojenne. Są to głównie karty pocztowe, ale też i fotografie, na których zobaczymy nieistniejące już dzisiaj przedwojenne lubańskie restauracje, hotele, kawiarnie, winiarnie, piwiarnie, zajazdy, gasthofy. Także jest tego bardzo dużo. Materiał ciekawy, nigdy nie prezentowany dotychczas. Udało mi się zebrać niesamowitą ilość oryginalnych przedwojennych fotografii tych obiektów. Dzisiaj pokażę około trzystu pięćdziesięciu do trzystu sześćdziesięciu fotografii, tego jest bardzo dużo. Szkoda, że czas jest ograniczony do dwudziestu, pół godziny. Postaram się szybko to Państwu przekazać. Naprawdę bardzo ciekawa historia lubańskiej gastronomii. Mało tego, udało mi się zdobyć jeszcze przedwojenną lubańską książkę kucharską, Laubaner Kochbuch, gdzie możemy zapoznać się ze trzystoma przepisami lokalnymi. Rzecz niesamowita dla dzisiejszych właścicieli lokali gastronomicznych. Można byłoby kiedyś o tym pomyśleć i odtworzyć jakieś stare lubańskie przepisy.
Cykl seminariów o mijających krajobrazach Polski cieszy się ogromnym zainteresowaniem ludzi związanych z turystyką i historią.